Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie taki preparacik do łatania opon firmy Momum. Momum Gum Plus. Takie cudeńko. dwieście mililitrów, cena około pięćdziesiąt złotych. Można kupić też mniejszą pojemność i można też kupić większą pojemność. Jest to mleczko do łatania opon bezdętkowych, jak i opon z dętkami. Akurat moja koza posiada dętkę. E, jeśli macie dęteczkę, to aplikujecie sobie tym dzióbkiem po prostu w wentyl. E, według własnego doświadczenia lepiej, żeby nie było kompletnie powietrza. Nie ma tam ciut, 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 tylko żeby nie było kompletnie powietrza i jak macie wentyle rowerowe, to sobie całkowicie odkręcacie, nalewacie. Jeśli są samochodowe, raczej się nie odkręca, więc no wtedy trzeba sobie tam dziubać. Zresztą zobaczycie za chwilę na nagraniu, <clears throat> jak to wygląda. E, bardzo dużo osób to polecało. E, dlaczego? Bo mianowicie wiadomo, no jak ktoś jeździ tylko do sklepu i z powrotem, to raczej takie wynalazki mu nie są potrzebne, ale jeśli ktoś zamierza sobie robić trzydzieści, czterdzieści czy nawet sześćdziesiąt kilometrów, e, to lepiej mieć zawsze jakiś zestaw naprawczy e, ze sobą. W tym momencie no, mamy parę wyjść. Jeśli złapiemy kapcia w odległości pięćdziesięciu kilometrów czy trzydziestu od domu, e, no to możemy iść tak z buta. Jeśli jest to rower e, aluminiowy, leciutki, no to no trzydzieści kilometrów, no to troszeczkę będziecie iść, no ale nie będzie źle. Jeśli macie rower elektryczny i nie daj Boże, jeszcze to będzie fat bike, czapka z głowy. E, ewentualnie można też zadzwonić po jakiegoś ziomeczka, żeby przyjechał i was zgarnął z rowerem. To jest jedna z opcji. Druga z opcji, wozicie po prostu zestaw do łatania opon, czyli zwykła łatka, klej budapren, e, klucze do ściągania opon, do ściągania koła. E, no i atakujecie. Tylko to też jest takie proste, no jak już ludzie mają odpowiednie doświadczenie, odpowiednią wiedzę, to dla nich to jest parę minut i z głowy. Dla osoby, która tego nigdy nie robiła, która nie ma doświadczenia, to może być jak wyprawa na Mount Everest. Dlaczego? No bo tak, jeszcze jak przednie koło, to nie jest taki problem ściągnąć, z tylnym kołem troszeczkę więcej jest zabawy. E, później trzeba ściągnąć oponę. Jeśli nie mamy odpowiednich kluczy, za pomocą śrubokręcików, no to też jest troszeczkę e, z tym zabawy. Potem trzeba, wiadomo, jeśli to jest dętkowa opona, no to trzeba znaleźć, gdzie jest ta dziurka, trzeba znaleźć, co ją zrobiło, żeby z-, ponownie tej dziurki nie zrobiło. Trzeba po prostu dobrze wyczyścić, zakleić, włożyć, żeby opony nie przyciąć i wiś tam jo. Tak to się robiło z oponami dętkowymi. E, z oponami bezdętkowymi nie mam zielonego pojęcia. Właśnie o tym mówię, nigdy nie łatałem, więc nie mam zielonego pojęcia, jak się łata opony bezdętkowe. Jak wiecie, możecie mi napisać. E, no i trzecia opcja to są właśnie takie fast medkidy, jak ja to nazywam, czyli opcja albo macie taki piankę w sprayu, po prostu aplikujecie i i napełnia. Z tego co widziałem, pianka w sprayu jest dobra dla opon dętkowych. Natomiast, no i tak kiedyś stosowałem do ogarka, jak miałem motorek i faktycznie to pomagało. Natomiast pianka bardzo słabo się sprawdzała w oponach bezdętkowych, z tego co widziałem testy na internecie. Natomiast jeśli chodzi o to mleczko, ee, różne opinie czytałem, niektórzy zachwalają, niektórzy nie. Ja mam oponę dętkową, więc zobaczymy, jak to tam pójdzie. Eee, jeśli opona jest bezdętkowa, no to jest lepiej, bo w tym momencie wystarczy ją tam delikatnie odciągnąć od felgi, lejecie siuwar, nakładacie z powrotem i tyle. E, jedynie dlatego nagrywam drugi raz mowę wstępną, bo za pierwszym razem była, przemawiała przeze mnie bardzo duża frustracja i cały czas jakaś jest. Eee, kto mnie zna, ten mnie zna, wiecie, że ja lubię fajerwerki, testuję fajerwerki. Instrukcja, jak prawidłowo i bezpiecznie odpalać, jest na każdym opakowaniu. Eee, natomiast kupując taki produkt i nie mam kompletnie wiedzy, jestem po prostu laikiem, jestem blady, nie mam kompletnie pojęcia, jak mam tego używać. E, nie jestem internetowy, nie wiem, jak to powinno wyglądać, no bo po prostu dajmy sobie, kupiłem to w oszołomie, w sklepie jakimś, o, bo do łatania opon wezmę sobie. E, I o co chodzi? Chodzi o to, że instrukcja to tylko składa się z tego, że uszczelniacz do opon odpowiedni do dentek i opon bezdętkowych. Najlepszy lateks, jaki oferuje natura, bla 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 i to wszystko. Nie mamy tutaj nigdzie instrukcji, jak prawidłowo należy to zaaplikować, co należy zrobić, czy po zaaplikowaniu można od razu zapompować koło, czy po zaaplikowaniu trzeba tym kołem e, pokręcić. Nie ma kompletnie nic. Dlatego to ma u mnie na samym początku dużego minusa, bo nie wiem, co mam zrobić. Czy mam po prostu zaaplikować, od razu pompka, wiśta, pompuję, jadę i, i kilometr dalej znów mam kapcia. No nie ma kompletnie żadnej, nie ma po prostu nic. Dostajecie gotowy produkt. Ja wiem, że osoby, które wiedzą, już poeksperymentowały, poglądały w internecie, wiedzą, jak to robić, już potestowały, okej, ale w tym momencie ja kupuję, nie oglądam filmików, jestem poza zasięgiem, łapię kapcia pięćdziesiąt kilometrów od domu i co w tym momencie? Taki produkt powinien być, jak to się mówi, dla każdego. Debiloodporny powinien być dla każdego, a nie dla tych, którzy nauczyli się w internecie, na innych filmikach, jak tego używać. Tak nie powinno być. Tak samo z fajerwerkami, wyobrażacie sobie, stawiam wielkiego kompounda i teraz radź se pan sam, co masz pan robić? Czy górę zrywamy, czy to zrywamy, czy to, bo takie są pytania. Bo ludzie nie wiedzą. Ci, co odpalają, to wiedzą doskonale. Ci, co tego używają, wiedzą doskonale. Jak ja mam to pierwszy raz i złapię kapcia te pięćdziesiąt kilometrów od domu, co mam z tym zrobić, bo nie ma tu instrukcji. Za to ta firma ma u mnie minusa jak stąd do Krakowa. Naprawdę.
Jestem po pierwszych testach. Eee, minęły dwie godziny. Powietrze jest, pięć kilometrów przejechane. Zobaczymy, jak będzie po dwunastu godzinach. Teraz wam dam takie przebitki po prostu, jak to aplikowałem, bo zaaplikować to do wentyla samochodowego też nie było prosto, bo musiałem tak po prostu dziób, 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 dziób. Lepszym rozwiązaniem byłoby mieć zapałkę, wcisnąć ten dzyndzelek, co jest w wentylku i powolutku to lać. I powolutku to lać. Tu nawet nie ma informacji, ile powinienem nalać do opony dwudziestki ósemki do szutrowego rowera, do miejskiego. Nie ma żadnej informacji. Wiadomo, mniej nalejemy do mniejszego koła, mniej nalejemy do kolażówki, a więcej nalejemy do fatbike'a czy do M T B ka. Nie ma tutaj właśnie żadnej informacji, za co to ma ode mnie ogromny minus. Może nie wiem, może gdzieś jest, nawet pod tym nie ma. Może informacja była na jakimś opakowaniu, ja tego opakowania dostałem, dostałem to po prostu tak, zamówiłem przez Allegro ee, i tyle. Więc zobaczcie, jak się po prostu męczyłem z nalewaniem i efekty, bo na chwilę obecną, no na, jestem na razie zadowolony. Nie licząc, że nie ma instrukcji, e, jak tego używać. Ja wiem, oczywiście zaraz się odezwie masa, mas internet, tego, tamtego, tak nie powinno być. Kupując makaron, czy ja muszę szukać w internecie, jak ja mam go ugotować, czy na z tyłu na opakowaniu jest makaron, gotujemy tyle i tyle minut. Czy ja muszę szukać w internecie? No nie, tak nie powinno być. Bo ktoś powie, miejsca nie ma. Pff, sranie w banie, jednokrotnie jak się kupuje tapsy na łeb, e, odrywacie to i tu macie instrukcję w języku polskim. Żyjemy w Polsce, więc powinna być w języku polskim instrukcja. Jesteśmy w Niemczech, naklejamy etykietkę niemiecką. Dobra, więc zobaczcie teraz, jak się męczyłem z chochlowaniem. E, no i później e, opinia końcowa po dwunastu albo po lepiej dwadzieścia cztery godziny, czy zeszło powietrze. Jest i nasz wentylek. Bierzemy naftę. Czy to idzie? Nie mam. Tak jak powiedziałem, ja jestem zwykłym laikiem. Coś tam poszło. Więc przypuszczam, że można byłoby i to odkręcić, jakoś tam nalać, ale tak jak powiedziałem, ja się na tym za bardzo nie znam, bo jestem laikiem, nie? Więc yy, ja wiem, że są osoby, które znają, mają wszystko w małym palcu, tak samo ja mam z fajerwerkami. Jak przyjdzie mi jakaś osoba, to ty nie wiesz, to ty nie wiesz, to nie oznacza, że ci, co nie wiedzą, mam prawo się z nich śmiać. Dlaczego? Bo ja, jeśli chodzi o fajerwerki, też kiedyś nic kompletnie nie wiedziałem i się wszystkiego sam uczyłem, nie? I to samo... O, ale trysło! <laughs> Ale to dziadostwo jest. W ogóle tego mleczka nie ubywa.
Dobra. Trochę tam nalałem. Może będzie z pięćdziesiąt weszło do środka. Teraz sobie trochę pokręcimy. Bo nie mam kompletnie zielonego pojęcia, co mam teraz zrobić. No przypuszczam, że trzeba to tym pokręcić, nie? Może trzeba sobie jeszcze jakoś o na boczek, żeby jakby była z boku dziurka. Ja. No i zaraz będziemy pompować, więc na chwilę obecną sposób aplikacji przez wentyl, spodziewałem się, że to lepiej będzie wchodzić. No ale wyszło dość słabo. Kurde, dobra. Pomyrdam tym kołkiem jeszcze z pięć minut. No dobra. Spróbujmy teraz to cudo napompować za pomocą mojej małej, słodkiej chińskiej pompeczki. Tak jest, mała, słodka chińska pompeczka. Zobaczymy, czy się w ogóle da. O. Dobra. Jedziesz, Marian. Jak się zniszczy, to chociaż mała chińska pompeczka. O. No i zaraz robimy jazdę próbną. Przejadę się i zobaczymy, czy, czy będzie powietrze schodzić, czy będę na piechotę wracał. Czy może rower po prostu pierdzielnę gdzieś w krzakach. Jeszcze ze trzy. Dobra. No trochę ubrudziło. Ale tu nie ma tragedii. Gdzieś miałem zakrętkę do tego, a nie wiem gdzie. Na chwilę obecną wygląda dość dobrze, więc czas wykonać jazdę próbną. Więc tak, pięć minut już sobie rowerek stoi. Na chwilę obecną jest twardo. Więc no zobaczymy. Preparat wygląda na obiecująco, opinie też były bardzo dobre. Jedynie do czego się mogę przypierdzielić, że brak jakiejkolwiek instrukcji. Jak mamy to stosować, ile czasu ma ten rower teraz stać. Eee, jeśli chodzi o aplikację przez wentyl, to to jest chludne, takie nie jest, więc to jest takie blub, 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 blub. Męczenie się. Przypuszczam, że jeśli byłaby opona bezdętkowa, byłoby zdecydowanie lżej, bo w tym momencie od, odpowiednie dwa klucze, robimy sobie szpareczkę, lejemy, zakładamy i wiśtawio. Do opony dętkowej tak <laughs> raczej nie zrobimy, że sobie rozszczelnimy. Trzeba było całą dętkę wywalać. Eee, I z tego, co gościu na Allegro pisał, czas działania od czterech do pięciu miesięcy, czyli teoretycznie cały sezon może na tym e, wytrzymać. Więc no za chwilę się okaże. Wezmę rundkę, przejadę się pięć kilometrów i zobaczymy. No ale na chwilę obecną jest na plus.
Pierwsze pięć kilometrów za mną. Opony twardziutkie. Patrzę to mleko, a to mleko tak widzicie wysycha, więc martwię się, że może trochę wentyl zakle-, za-, zakleić. No, no ale zobaczymy. Opona na razie twarda, trzyma się, więc widzimy się po dwudziestu czterech godzinach, no i zobaczymy, czy zejdzie powietrze, czy się utrzyma, bo na chwilę obecną, no, jest zadowalający stan, więc no, jakbym złapał kapcia te pięćdziesiąt kilometrów od domu, no to jadę cały czas, jadę cały czas, a nie idę. Dzień kolejny, kochani, i sprawdzimy. I jest twarda. Żeby był bardziej wiarygodny test, powinienem napompować to koło z pompką, która pokazuje mi, ile P S I albo barów aktualnie napompowałem, i po dwudziestu czterech godzinach mógłbym sprawdzić, czy coś ubyło, czy też nie, no bo w tym momencie napompowałem, po dwudziestu czterech godzinach, no jest twarda, więc ja stwierdzam, że nic nie ubyło, nie? Bo, no nie oszukujmy się, ta pompka nie ma takich rarytasów, żeby wiedzieć, ile tutaj tak naprawdę napompowaliśmy atmosfer, a przydałoby się wiedzieć, bo w tym momencie byśmy wiedzieli, czy coś ubyło, czy też nie. Ale stwierdzam fakt, że po dwudziestu czterech godzinach koło jest nadal twarde, więc spokojnie bym do domu dojechał, więc nasze mleczko, pomimo moich trudności, spełniło swoje zadanie. Spełniło swoje zadanie. E, a jak będziecie kiedyś ciekawi, to jak złapię kiedyś kapcia, albo może wezmę jakąś taką starą oponę, to wtedy możemy nagrać test i recenzję takiego oto produktu właśnie do opony. Takie cudeńko. No to tyle. Dbajcie o siebie i o innych i teraz oprócz tego cudeńka będę woził jeszcze i mleczko. Dbajcie o siebie i o innych. Cześć!